Śląskiego i mieszkańców Stronia Śląskiego. E, Szanowni Państwo, e, drogi Panie Premierze, e, to miasto nie jest gotowe na zarządzanie kryzysowe. E, Władze miasta nie są gotowe na zarządzanie kryzysowe. Nie, nigdy nie, nie, te władze nigdy nie przeżywały czegoś takiego. Przeżywały inne władze lata temu. E, Nie wiem, jak jest z innymi gminami. My potrzebujemy tutaj specjalistów, którzy umieją zarządzać kryzysowo. Służby siedzą na chodniku i nie wiedzą, co mają robić, bo nikt nimi nie zarządza. Mieszkańcy e, nie wiedzą też, walczą o swoje, ale pełno służb siedzi i nie pomaga, bo nie wiedzą, co mają robić. Nikt im nie wskazuje miejsc, więc bardzo prosimy, żeby na pewno do Stronia Śląskiego, podejrzewam, że Lądek Zdrój, też apel do samorządów, żeby nie bały się przyznać do tego, że sobie po prostu nie radzą, tak? Oni są odcięci od świata, też nie mają jak się skomunikować, nie działają telefony, nie działa internet, więc po prostu prosimy bardzo, żeby przysłać tutaj kogoś, kto zajmuje się zarządzaniem.